Siemano, siemano widzowie, w nowej serii na kanale Spider-Man ogrywanym na PS5. No to zaczynamy. Ale zanim to muszę sobie wejść w ustawienia, dźwięk, sobie to zmniejszyć. Głośność dialogów tutaj. To damy na piątkę. Dobra. Dobra. Zaczynamy. Będę cicho zwykle, jak będą jakieś takie przerywniki.
Do wszystkich czwarty poziom mobilizacji. Miejsce Fisk Tower.
Fisk.
O kurde.
Antyterroryści są już na miejscu. Bądźcie gotowi. Nakaz jest w drodze.
I właśnie widzu, zaczynamy rozgrywkę. No, ja już ogrywałem Spidermana dwójkę, ale pewnie będę drugi raz, bo mi się ta gra tak podobała, że mogę zagrać w nią kilka razy.
Kapitan Watanabe.
Zatrzymaliście go już?
Nie. Jesteśmy w Fisk Tower, ale czekamy na nakaz.
Mogę się przyłączyć do zabawy?
Znasz jego prawników. Musimy się trzymać przepisów.
Proszę, Juli, 8 lat na to czekałem.
Chcesz pomóc? Leć na Times Square. Zdaje się, że jego ludzie próbują zatrzymać moje wsparcie.
Jasne, zaraz tam będę.
Ja już tam dużo jak się gra wiem. Bo w sumie przeszłem fabułę w prawie wszystkich Spider-Manach oprócz właśnie jedynki. I sobie tutaj przejdziemy. Ale jak sobie przejdę kilka razy fabułę, to nic się nie
Halo?
Parker?
stanie.
Gdzie jesteś? Musimy przeprowadzić chociaż jedną próbną demonstrację, zanim zjawi się komisja.
Tak, przepraszam, wiem, mam drobny problem. Niedługo będę, obiecuję. Ech, muszę się pośpieszyć i wracać do prawdziwej pracy.
Hopa. Napiszcie w komentarzu, czy graliście w Spidermana któregoś.
Zdaje się, że Yuri wezwała kawalerię.
No i zaraz będziemy na miejscu. U, co się dzieje?
Wezwij posiłki! Dajcie wsparcie! Times Square, jesteśmy pod ostrzałem! Dawać taran. Z drogi!
Oj, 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 ale wybuch.
Witam panów! Kto ma ochotę na filiżankę świeżych obrażeń? Muszę was ostrzec, rozpiera mnie dziś energia. Następny, proszę. Kiepsko to wygląda.
Prosta. Oj, oj, oj.
Niech ktoś go zastrzeli! Kurczę, Fisk ma dużo gości na liście płac.
U, no.
Spidermanie, co z tobą?
Już kończę, a wy?
Zaraz wchodzimy!
Niedługo będę.
Oj, dostałem.
Nie mogę się doczekać miny Williego, kiedy go skujecie.
No i pokonany.
Dobra, Yuri, załatwione. Co się stało? Yuri? Yuri!
Ale tam wybuch był.
Wiedziałem, że Fisk nie da za wygraną.
Ciekawe, co się tam dzieje. <clears throat> O. Hopa. Hopa.
Niezły wybuch.
Przyślijcie wsparcie i ogarnijcie śmigłowce.
Yuri, w porządku?
Jeśli opuści budynek, wyślizgnie się nam.
To ja pójdę.
Masz wolną rękę.
Już niedługo, Will. Uwaga! Ej, dokąd idziesz? Łapcie!
Ulala.
Utoruję wam drogę, za mną! Spadaj, Spidermanie, damy sobie radę!
Zyskuj koncentracja ataku.
Nie chcę cię martwić, kolego, ale nie dacie rady. Dzięki, miło, że tak we mnie wierzycie.
Pum pum. Napiszcie w komentarzu, czy trochę więcej mówić, czy mniej.
To się nazywa nieprzyjazne środowisko pracy.
Pokonani wszyscy. Dobra, to tak się leczymy.
Padnij, padnij, padnij! Muszę załatwić tych strzelców.
Oła.
To już chyba wszyscy.
No.
Dawaj, dawaj! Wyłączyli windy! Na schody! Ja tam wolę działać bezpośrednio.
O.
Spidermanie, co u ciebie?
Wchodzę na górne piętra. Mam nadzieję, że nikt nie włączy wind.
Nasze śmigłowce są pod ostrzałem. Fisk ma uzbrojonych ludzi chyba na każdym piętrze.
Jest zdesperowany.
I atakuje nas wszystkimi siłami.
Muszę go znaleźć i to zakończyć.
Jeszcze nie. Właśnie podsłuchaliśmy ich rozmowy. Kasują wszystkie dane z serwerów. Musimy mieć te dowody, jeśli chcemy go wsadzić na dobre.
Dobra, to do serwerowni.
Ciocia dzwoni. Lepiej odbiorę. Cześć, ciociu.
Co to za hałasy?
Oglądam film o superbohaterach. Co tam?
Chciałam się upewnić, że nasza kolacja jest aktualna.
Pewnie. Słuchaj, muszę kończyć.
Dobrze, kocham cię.
I ja ciebie też.
Przeciwnicy piętro wyżej!
Sygnał dla mnie.
Spider-Man! Obyś był ubezpieczony.
Pum.
Uciekajcie!
I gaśnicą pokonane.
Przetrzymajcie go, żeby tak...
Na co wy tak właściwie liczycie?
Zatkam ci dziurę! Załatwię go za ciebie! Chowajcie go w końcu!
Pum, pum.
Żywego lub martwego!
I wykończenie.
Dawać następnego!
Nauczę cię szacunku! Dorwał Daviego!
I pum, ostatni.
Już żałujesz swoich wyborów? Muszę znaleźć serwerownię, zanim skasują dowody. Jeśli wejdę tędy, zniszczą wszystkie dowody. Muszę się tam jakoś wśliznąć. No i proszę. Ha, moje własne, prywatne wejście.
No to wchodzimy.
Fisk to prawdziwy kryminalista, ale ma wyjątkowo czystą wentylację.
Ruchy! Szef kazał wszystko skasować.
Są tak uroczy w swojej nieświadomości.
<clears throat> Dobra. Wjeżdżamy.
Czy to wsparcie techniczne? Zapomniałem hasła.
Spider-Man! Nie daj mu się zbliżyć do konsolety! Rozproszyć się! Zatrzymajcie go!
Oła.
Uwaga! Wkrótce nastąpi usunięcie.
Zrób coś, system jeszcze pracuje.
A ja myślałem, że w poprzedniej pracy miałem chamskich informatyków. Muszę się dostać do konsolety, zanim wszystko skasują. Zobaczmy, jak dobre mają zabezpieczenia. Oj, zapomnieliście o najnowszej aktualizacji.
Chowasz się w serwerowni. To tchórzostwo, nawet jak na ciebie.
Mówi gość, który w panice usuwa historię przeglądania.
Po tylu latach wciąż jesteś tylko naiwnym dzieciakiem.
Fakt, ale to dodaje mi uroku, nie?
Wal się! Otworzyć te drzwi! Już!
Omińcie go! Zniszczcie wszystko! Rozejrzyj się! To moje dzieło! A ty zrobiłeś kiedyś coś znaczącego?
No, raz załatwiłem nadętego spasionego szefa gangu i to przed śniadaniem.
Beze mnie rozpełzną się te wszystkie szumowiny, które trzymam w garści i będzie to twoja wina.
Opa.
Yuri, właśnie wybuchł.
Widziałam. Fisk mógł zaminować cały budynek. Wysyłam saperów.
Dopilnuję, żeby im nie przeszkodzono. Zabić go! Inaczej szef zabije nas!
Mnie tak nie załatwisz!
Opa.
Mów paciorek!
To już chyba wszyscy.
No.
Droga wolna! Jazda! Hejka! No to Willy chyba postanowił nawiać z hukiem. Ktoś chyba jest w pułapce.
Idź to sprawdzić. Poszukamy bomb.
Wszyscy wychodzić! Ewakuować budynek!
Bieramy to.
Słyszałam tam jeszcze jakieś ludzi. Znajdę ich.
Spidermanie! Przygniotło nas!
Oj, oj, oj.
Pomóż nam!
Podniosę to. Musicie szybko się wyczołgać. Jeśli dacie radę, pomóżcie rannym, jasne? Szybko, szybko, szybko!
Dziękuję! Udało mu się!
Dobra, Willy, zaraz się spotkamy.
No i dobrze.
Spidermanie, tu Yuri.
Jak tam, pani kapitan?
Bywało lepiej. Nasze śmigłowce oberwały. Musieliśmy posadzić ostatni. Jeśli Fisk wezwie śmigłowiec, nie powstrzymamy go.
Ani nie ruszymy w pościg, jeśli odleci.
Mam dziwne wrażenie, że od początku to tak zaplanował.
Bo pewnie tak było. Kurde. Yuri, daj tu sanitariuszy, szybko!
Próbujemy.
Oj, oj, oj. Kto tam jest?
O, uważajcie!
Poddaj się, to cię odpuszczę.
Tobie już dziękujemy.
Kolejne.
Więcej rakiet? To już chyba lekka przesada.
Obyś był ubezpieczony.
Obyś ty był.
Co to? Mamy dziś Narodowy Dzień Rakiet? Mam cię!
Dobra, wchodzimy.
Kurczę, jak ci saperzy tędy przeszli? Spokojnie, wystarczy dla wszystkich!
Lepiej uciekaj! Z chęcią cię wykończę! Tak oberwał!
I co ty na to, Spidermanie, he?
Boom. Boom. I kolejna.
Dobra, tu już czysto. Saperzy muszą być gdzieś z przodu. Oby byli cali. Wszystko gra?
Właśnie mieliśmy wzywać wsparcie.
No to jestem.
Prowadź! Będziemy tuż za tobą. Uwaga, szefie.
O kurde, co się dzieje? Czemu oni nas zaatakowali?
Od początku chodzicie na pasku Fiska? Nie, teraz będzie mnie to prześladować. Zatem wasz plan nie wypalił. Pora na plan B. Łomot od Spidey'ego.
I ostatni.
Hej, Yuri, zdaje się, że część twoich ludzi pracuje dla Fiska. Na szczęście to była ostatnia linia obrony Williego. Jestem przed jego gabinetem.
Załatw go migiem.
Z przyjemnością.
I wchodzimy.
Piszesz pamiętnik? Nie zapomnij o dywizie między Spider i Man.
Odpalcie śmigłowiec. Zaraz przyjdę. Jestem w szoku, że dotarłeś aż tutaj. Ale czas twoich wygłupów dobiegł końca.
Wiesz, że doskonale cię widzę, prawda?
8 lat użerania się z nim.
To dla mnie? <laughs> Nie musiałeś! Muszę zaczekać na okazję.
Przeładowuję się!
Co ty robisz?
Opa, opa.
Dobra, teraz!
I bum.
Jak to możliwe?
Co się stało? Wydajesz się zdenerwowany.
Zniszczę cię!
Daj z siebie wszystko.
Ale ma pary w łapach.
Teraz mam szansę.
Tracisz grunt pod nogami, chłopcze!
Nie tym razem.
Dostał tak zwaną bombę w trąbę. O kurde.
Jesteś ucieleśnieniem problemów tego miasta!
Miałem ci powiedzieć to samo.
Wiecie, co robić, panowie! Durnie! Potraficie walczyć, więc walczcie!
Pokonajmy najpierw tych mniejszych, a potem dopiero Fiska.
Żadnych wymówek!
Powiedziałem coś nie tak?
O kurde.
Przegrywasz, Willy!
Nawet nie zacząłem się starać!
Chronić szefa!
Nie! Dam sobie radę, imbecyle! Gdzie są posiłki?
Nie wiem, szefie.
No i bum. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Dobra, czyli tylko cztery te. Raz, dwa, trzy. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Przypadkowo nie kliknąłem.
To co, damy sobie Może później. Wymarzony powrót do Rikers, a? Masz tam chyba nawet więcej wrogów niż ja.
Jeśli myślisz, że to będzie dla mnie choćby najdrobniejsza przeszkoda.
Oj, muszę lecieć. Ej, powodzenia, Willy. Coś czuję, że ci się przyda.
Idiota! Tylko dzięki mnie w tym mieście był porządek! Miesiąc! Nie minie miesiąc, a zaczniesz tego żałować!
Oj, oj.
Kingpin idzie do więzienia. To koniec pewnej epoki. Mogę to jakoś uczcić. Może zrobię sobie wakacje.
Innowator. Obrońca. Sieciomet. To mamy dwa. No to kupiłem lepsze uniki. Lista ruchów. Postacie. Misje, umiejętności, mapa. Jeszcze nie odblokowana. Postacie. Peter Parker. Jeszcze Yuri. Możecie sobie zapauzować i przeczytać. Proszę bardzo. DLC. O kurde, tutaj jeszcze jest The Heist, Turf Wars i Silver Lining. To będzie... No to... Widzowie, no to trochę będzie do pogrania jeszcze po skończeniu głównej fabuły, bo jak teraz patrzę, to jeszcze mamy jakieś The Heist, Turf Wars, Silver Lining. No to może przejdźmy to wszystko na 100%, ale najpierw to przejdźmy najpierw Spidermana i główną fabułę, potem Milesa Moralesa i dwójkę, a potem się zajmiemy tymi wszystkimi.
Parker, gdzie jesteś? Niedługo przyjdzie komisja, musimy przeprowadzić test sprzętu.
Nie, zaraz będę. Zostało parę przecznic.
Ech, chyba sam to zrobię.
Nie, to niebezpieczne. Ach. Podziwiam entuzjazm doktora, ale czasem pakuje się przez niego w kłopoty.
Dobra.
Muszę tam dotrzeć, zanim coś sobie zrobi.
A kto powiedział, że chce się wybijać? Dobra, w tym odcinku to na tyle. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.